Sorry, że tak nagle <laughs> włączyłem. Uff, udało się. Trzy zgony puściłem. No. Okej. Tak, zakończ grę. Nie, nie, nie zakończę gry. Nie ma takiej opcji. Dobra, ułóż. Może teraz się ułoży. No nie chce się ułożyć. No ale dlaczego? Ja nie wiem, nie rozumiem tego, nie rozumieć. Ha, kurde. To... O, jest, dobra. To tak. No, a, dobra, działa. No, działa. Je, to działa. <laughs> Ech, szkoda, że wtedy mi się nie udało. Yy, czy ja coś potrzebuję? <clears throat> hmm, chyba nie. Chyba nie. Dobra. Zobaczmy, co tam dalej nas, na nas czeka. Chociaż wiecie co? Kup. Ja sobie kupię. Ile ja mam? osiem tysięcy. Co to są pociski zapalające? Hmm, nie wiem, co mnie tam czeka. Życia nie mam. Nie mam. A dobra, na razie zobaczę, co tam mnie czeka. A później jak zginę, to się najwyżej będę zastanawiał.
What's all this nonsense about evolution and being worthy? What does she mean?
Something about a philosopher's stone and selecting D N A. Doesn't matter what she says, she's just a terrorist. End of story. We can't risk Uroboros getting out of here and infecting people.
E? Nie ma amunicji?
Then let's go take care of business.
Jaki bezsens. Wszystko poznikało. Bu. Dobra, idziemy. Dobrze ja idę? Y, czekajcie, ja tu zszedłem. Nie, źle chyba. A, kurde, pewnie... Nie, tu nie ma innego wyjścia. Muszę z powrotem wyjść. Ops, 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 ops. E. Tutaj.
Ups, ups, ups. Ups. Ja to biorę. Wow, dużo mam. Tego troszkę z siłą się
Thanks, partner.
podzielę. Już jest pustakiem, który nie umie dobrze działać. Ech, no ale co zrobisz? Co zrobić? Co teraz będzie? Co tu będzie, co tu będzie? Ja sobie naleję juice, soczku. O, kap, kap, kap. Ech, dobra. Chris, nie sap, tak? Mm, tylko weź to, przeładuj. Idziemy dalej. Wow, ale w...
Go!
Okay.
dużo do rozwalania. Rozwalaj Shiva. No patrz. No. To są żarty Shivy. Kto ma poczucie humoru, ten doceni jej poczucie humoru. Dobra. No może coś jeszcze porozwalasz? Ja nie mogę, co za... Ech. Czekajcie. A ja wezmę. Nie, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Okay.
Dobra. Poproś. Jaka z... Kurde. Nie no, brak słów, już Ashley była mądrzejsza. I nosiła mini spódniczkę. Chodź. Chodź, sieroto. <laughs> Sierota. Co to będzie? Muszę zajrzeć przez... A, nie da się zajrzeć. O kurde. Co ty tam zaglądasz, Shiva? Co tu jest ciekawego? A, pudełka. No tak, pudełka są bardzo ciekawe. Daj mi to.
Take this.
Dzięki. A co, tego już nie weźmiesz?
You grab it.
To mi się przyda na później, jakby co. Shiva, atakuj.
Kurde, gnoju! Super. Shiva, ratuj!
Don't be reckless.
Żałuję, że nie mam życia teraz. No, było, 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 chowaj się, dobra. No szkurna! No. Shiva! Twoja partnerka nie żyje. Hmm, nie żyje. Kup. No niestety muszę sobie kupić jeden. Jedno żyćko. Yy, dobra. Jedno żyćko, jedno żyćko. Yy, kurde, mógł się zdecydować. Yy, du, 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 du. Dobra, ułóż. Chris. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Gotowe, tak. Idziemy. Znowu amunicję znajdziemy, fajnie. Pieniążki. Eee, ja chciałem to, kurde. To jej damy.
Thanks, partner.
Proszę bardzo. No i to bierz. Roger. Dobra. Dobry Roger. I jeszcze szybciutko tu. Troszkę amunicji. No Shiva, chodź tu.
Roger.
Ja nie mogę, co za bezmózg. No chodź, chodź. No chodź tu. Kurde, co za...
Hmm, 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 hmm. O, dzień dobry panu. Tędy, nie tędy droga. Kurde, Shiva znowu we mnie strzela. Co za... Bezmózg. O! Następny. Dupę. Dupę. <laughs> Odleciał. Nic nie zostawił. Halo? Dostaniesz. Dziób. O. Ty, ja już nie mam amunicji. No jeszcze wstał. Kur... No strzelaj tam ty. Co za... Ja nie mogę. A ta się patrzy. A co?
Okay.
Albo nie, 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 nie. Chodź tu.
Roger.
Chodź tu. Chodź tu, musimy się podleczyć, kobieto.
Reload! Thanks, partner.
No nie ma za co. A, dobra. Yy, yy. O kurde. Ale wejście. To było wejście smoka tego pana. O, melodyka się skończyła. Fajnie. Przynajmniej jest ulga. O, w dupę. O, w dupę. Niech to... Nie, nie, ja nie chcę go. Ja go nie chcę. Matko święta. Kurde. Siwa, strzelaj. Strzelaj. A nie wchodź mi pod... Kurde. O, o, to się źle skończy. O, o. Pierdolec.
Jaki on szybki teraz. Wow. Uciekamy. Uf, uf, uf. Nienawidzę takich momentów. A gdzie poszła siwusia? O, o, chodź tu, siwa, bo pieprzysz mi wszystko. Wow. Ale mogłabyś strzelać. Wow. Gdzie to? Gdzie to? Kurde. Gdzie to jest to? Kurde. O, o. O, o. No bier to. Co jest? Aha. Siema! W dupę niech się pocałuje.